Moi drodzy, koniec stycznia i się zaczyna.
Tu się nigdy nie kończy raczej. Raczej się nigdy nie kończy. Kochani, teraz jest ten czas, jeżeli nie zrobiliście tego jesienią, że można powiększać powierzchnię uprawową albo zakładać ogród. I możemy robić różnego rodzaju grządki, możemy po prostu robić grządki tak na glebie bezpośrednio, tak jak tutaj mamy. Teraz one są przykryte śniegiem. Można robić grządki z obwódkami, takie ala podwyższone, jak widzicie tutaj u nas. Mogą to być różnego rodzaju skrzynie. Mogą to być takie modułowe, metalowe, betonowe, najróżniejsze. I dla nas, kochani, najlepszym takim materiałem na, y, najlepszym materiałem na obwódki, czy w ogóle na robienie grządek jest oczywiście drewno. I y, rozważcie takie grządki właśnie z obwódkami metalowymi, czyli nie klasyczne podwyższone, tak jak na przykład tutaj będziemy mieć w tej skrzyni, bo to już jest no, znacząca wysokość i taka grządka ma swoje wyzwania, bardziej taka na początek, czy w ogóle lepsza do uprawy, łatwiejsza do uprawy, jest troszeczkę niższa obwódka, tak jak mamy to w naszym głównym warzywniku. I teraz sobie może tam właśnie do tego warzywnika przejdźmy, bo chciałam Wam opowiedzieć o plusach i minusach właśnie takich grządek. To, co jest ważne, jeżeli mówimy o drewnie, to to, z jakiego drewna zrobione są te obwódki. Oczywiście nie mówię tutaj o rodzaju drzew, z których są te deski, ale to, co jest bardzo ważne, ponieważ drewno z czasem próchnieje, to to, że takie obwódki muszą być zabezpieczone, czymś pomalowane. U nas w większości one są opalone, pomalowane olejem lnianym, ale to, co jest istotne, zobaczcie, że one są po prostu grube. I jeżeli one są takie grube, no to wtedy będą nam na dłużej starczały. Co jest tutaj jeszcze bardzo istotne? Jak spojrzycie, kochani, na taką grządkę, ona akurat, ta grządka ma wymiary trzy metry na metr i na dwadzieścia pięć centymetrów, tak?
Tak, tak.
dwadzieścia pięć centymetrów. To, kochani, To jest idealny rozmiar, y, ponieważ z każdego miejsca przy tych długich, dłuższych krawędziach możemy sięgnąć do środka grządki. To jest ważne bardzo. Nie musi to być konkretnie wymiar metr, ale to, co jest ważne przy robieniu takich grządek, to to, żebyśmy mogli bez problemu sięgnąć do środka grządki. Kiedyś mieliśmy półtorametrowe grządki, jeśli chodzi o szerokość, i to było, i to było, i to było po prostu zdecydowanie za dużo.
To już był problem.
Nawet taka grządka dwudziestopięciocentymetrowa jest już bardzo dużą ulgą dla kręgosłupa, dlatego że nie musimy się tak schylać jak przy pracy, y, która, y, przy pracy na grządce, która po prostu jest bezpośrednio glebą. Możemy tutaj sobie wziąć klęcznik, możemy sobie oczywiście przy tym uklęknąć i to nawet osoby, które mam, mają problemy z kolanami, z kręgosłupem, z ramionami, mogą na takich grządkach pracować. To, co jest też bardzo istotne, to jest to, jak taka grządka utrzymuje wilgoć. Jeżeli są to wysokie grządki podwyższone, takie bardziej klasyczne, to jest bardzo duży kłopot z utrzymaniem wilgoci, ponieważ prawa ciążenia nie oszukamy i woda, którą wlewamy do grządki, spływa na dół, a tutaj powierzchnia gleby jest po prostu cały czas przesuszona. A jeżeli mamy taką grządkę, dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów w zasadzie obwódkę, to nie ma już tego kłopotu z nawodnieniem. Jeżeli jeszcze dodatkowo zastosujemy ściółkę, która nam utrzymuje wilgoć w glebie, to jest to naprawdę bardzo dobre. Bardzo dużym plusem według mnie takich obramówek, czy właśnie takich mini grządek podwyższonych jest to, że one są estetyczne i e, można dowolnie e, układać e, te grządki i tym samym tworzyć niepowtarzalny ogród. Oczywiście jak już raz taką grządkę postawimy, to nie będziemy zmieniać jej położenia, dlatego wcześniej warto jest to przemyśleć, jak to zrobić. Nie depczemy tej gleby. To jest bardzo ważne, żeby nie deptać gleby, bo ona jest pulchna, ona jest napowietrzona, jest tutaj dużo życia glebowego, są dżdżownice, więc po tym nie chodzimy. Możemy, kochani, utrzymać również estetykę w ogrodzie dzięki takim obwódkom, takim mini grządkom podwyższonym, ponieważ mamy wtedy to rozgraniczenie grządka uprawowa i ścieżki między tymi grządkami i to naprawdę jest coś wspaniałego.
Plus kolejny to, że taką grządkę możemy postawić dosłownie wszędzie. Ona może mieć kontakt z glebą od spodu, nie musi mieć kontaktu z glebą. Można ją postawić na balkonie, na betonie, bezpośrednio na trawie, bezpośrednio na jakichś tam tak zwanych chwastach, czyli roślinach pionierskich. I jeżeli położymy na spodzie karton, to wtedy mamy bardzo dobrą izolację również przed tymi roślinami, które mogłyby rosnąć nam od spodu. To, co jest bardzo ważne, stawiając taką grządkę, możemy na jej spodzie położyć siatkę przeciwko kretom i wtedy krety nie będą nam tutaj wchodziły, a od góry możemy położyć na przykład siatkę na czy przeciwko nornicom, tak jak właśnie u nas jest ten kłopot. Oczywiście, kochani, są też i pewne minusy takiej uprawy, dlatego że no, to jest jakiś koszt i ten koszt trzeba ponieść, czyli trzeba zadbać o to, żeby było drewno, ale jeżeli wybieramy na obwódki standardowe rozmiary desek, które można dostać w tartaku, to wtedy nie ma już jakichś dodatkowych kosztów wynikających z tego, że jest dużo odpadów, czy że musimy zamawiać ekstra deski. One po prostu są w takich rozmiarach dostępne. To, co jest jeszcze istotne, no to musimy ponieść koszt tego, co tutaj jest w środku, czyli jakiejś gleby wyjściowej, którą będziemy potem z czasem wzbogacać. I oczywiście można użyć gleby źródłowej, wzbogaconej kompostem. Wszystko zależy od tego, jaką macie glebę. Można taką glebę w big bagach chociażby kupić w Ekagro, wtedy jest to cudowne podłoże zrobione przy pomocy dżdżownic. Wszystko to, kochani, zależy od tego, jaka jest gleba źródłowa, co chcecie tutaj włożyć. Jeżeli do takiej grządki włożymy glebę marnej jakości, to znaczy mało zasobną, no to będziemy musieli cały czas pracować nad tym, żeby tę glebę zasilać, bo rośliny, które tutaj posadzimy, bardzo szybko to zużyją. Jeszcze jeden plus jest taki, że taką grządkę z obwódką możemy podzielić na kwadraty, możemy podzielić na pasy, a to nam bardzo ułatwia planowanie tego, co tutaj będzie, komponowanie tego, co będzie, bo będą i warzywa, i kwiaty, i zioła, wszystko w jednym, w jednej grządce, zgodnie z zasadą bioróżnorodności. I możemy też bardziej precyzyjnie obliczyć, ile tu będzie jakich nasadzeń, nasadzeń, ale to e, wiecie, jeżeli jesteście z nami już od jakiegoś czasu. Nie wiem, jakie są minusy takich grządek, oprócz tego, że trzeba ponieść tę, ten koszt na początek.
Ten koszt nie jest wcale taki duży, jeżeli kupujemy w tartaku.
Mhm.
No, właściwie to są same plusy, no nie ma minusów, bo zawsze robiąc grządkę musimy ponieść jakieś tam koszty.
No właśnie.
Natomiast to jest o wiele wygodniejsze, no choćby właśnie dlatego, że można sobie usiąść na tym i pracować.
Tak, ja tak robię. No, dokładnie, dokładnie, tak właśnie.
No właśnie, no właśnie.
Kochani, to nie musi być taki kształt. To może być mniejsze, większe. Tutaj, jeżeli mamy trzy metry na metr na dwadzieścia pięć centymetrów, to już objętość tej gleby, którą tu mamy, jest znacząca i może stanowić właśnie bardzo dobre podłoże, dobrze trzyma wilgoć. Przy mniejszych grządkach jest już troszeczkę więcej kłopotu. Ale przejdźmy jeszcze po ogrodzie, pokażę Wam bo różne kształty. Tutaj mamy właśnie w obwódce takiej drewnianej grządkę w kształcie trójkąta i ona też jest bardzo fajna. Dalej tutaj mamy grządkę z obwódką, która jest w środku wypełniona słomą i glebą w środku. Tu mamy zupełnie takie, no może nie maleństwo, ale o wiele, o wiele mniejszą grządkę. Tu, kochani, znowu są skrzynie. Te skrzynie są ciut małe i y, to jest właśnie ważne, jak, jaka objętość gleby tutaj jest, bo w przeciwieństwie do tych szerszych grządek, akurat tu gleba w takich wąskich, płytkich dosyć szybko wysycha.
Ale groszek bardzo ładnie rósł, kwiaty bardzo ładnie rosły.
Tak, kwiaty, kwiaty ładnie rosły. Grządka, którą obwiedziemy obwódką drewnianą dwadzieścia pięć centymetrów, jest w zasadzie wystarczająca dla każdego warzywa, nawet jeżeli mówimy o warzywie korzeniowym. No i teraz tutaj, kochani, jeszcze mamy bardzo fajną grządkę. To są takie nakładki, bo nie wszystkie te składniki na grządki musimy kupować. Niektóre po prostu możemy dostać, możemy sobie gdzieś załatwić. I tutaj są, kochani, takie nakładki paletowe. To gdzieś w fabryce nakłada się na paletę i zobaczcie, jakie z tego mogą powstać grządki.
To jest bardzo fajne. Oczywiście dziękujemy Marcinowi, który nam to sprawił.
Mhm. No właśnie.
Ale to jest super sprawa. Po prostu gotowe obramówki.
I to są gotowe obramówki, które my wykorzystamy tutaj w naszym zielniku, czyli tu mamy cały pas grządek przeznaczonych pod zioła i mamy trzy takie nakładki, tak?
Tak, trzy.
Trzy takie nakładki i można to sobie w różnym, w różnej kombinacji po prostu Tu będzie za daleko, ale to sobie za chwileczkę jeszcze może poprawimy, bo tu bylice piołuny rosną, wiesz.
Nie no, jeszcze pomyślimy, jak to ułożyć, tak?
Jeszcze pomyślimy, jak to ułożyć.
Ale to jest super sprawa, naprawdę.
No właśnie, więc kochani, to nie tylko jest estetyka ogrodu, ale przede wszystkim bardzo duża wygoda. I ja dzisiaj w zasadzie też nie wyobrażam sobie uprawy ogrodu bez grządek z obwódkami.
No.
Tutaj akurat te kilka grządek takich mamy wyrwanych w cudzysłowie glebie. Nie jestem za bardzo zadowolona z nich. Są też bardzo niskie. <laughs> Trzeba na kolanach po prostu. Nie można sobie usiąść, trzeba mieć klęcznik. A tu idealne, ładne. Można je wypełnić, kontrolować to, co tam wsadzamy, zasilać optymalnie, wykorzystać po prostu dostępne materiały. Więc kochani, jeżeli chcecie powiększać ogrody, powierzchnie uprawne, jeżeli w ogóle robicie ogród, to polecamy Wam serdecznie takie obwódki, bo my już piąty, szósty sezon?
Piąty sezon.
Piąty, piąty.
A może i szósty.
Nie, wydaje mi się, że szósty.
<laughs> Może i szósty.
Wydaje mi się, że szósty.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay, world is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.